Koniec z lutowaniem lub skręcaniem przewodów, nawet tych o większych średnicach. Dla uzyskania równie trwałego połączenia drutów lub linek będziesz potrzebował grubościennych miedzianych muf kablowych, nieizolowanych lub izolowanych, a także odpowiedniej zaciskarki, np. KLAUKE K25 lub ADELID ZEX-NZ-10. Ściągnij izolację, włóż tulejkę do zaciskarki, zaprasuj przewody. I gotowe. Oczywiście nie zapomnij zastosować odpowiedniej izolacji w przypadku muf nieizolowanych. Na koniec mały test wytrzymałości.